One, two, three, four, five, jak mnie słychać? Dobra, e, nie, na poważnie. Witam, z tej strony Tomasz, kanał po trzydziestce. To jest część druga mojego bookshelf tour, czyli pokazuję wam swoje książki, swoje regały. Aha, dobra, jeszcze miałem jedną rzecz zrobić. Słuchajcie, muszę odwrócić mikrofon w moją stronę. Czekajcie. Może to jest nieprofesjonalne, powinienem to zrobić. Po prostu y, zazwyczaj y, mikrofon jest skierowany tam, gdzie obiektyw, a teraz myślę, że sobie odwrócę ten mikrofon w moją stronę i to będzie z korzyścią dla tego wideo. No nie, bateria, czekajcie. Dobra, jestem z powrotem, wymieniłem baterię. Przepraszam za to. Chciałbym na początku podziękować za e, komentarze pod ostatnim filmem. Doris, ty chyba każdy mój vlog skomentowałaś, także dzięki, że jesteś. Nawet jak już nikt nie będzie, to najwyżej będę dla ciebie nagrywał. Dobra. I witam ewentualnie nowe osoby na kanale. Jedziemy z tym. Dzisiaj tak trochę może bardziej pozytywnie, więcej energii. Na pewno ten regał był tematyką ciężką. Tutaj jest różnie. Wiecie co jest najlepsze, że oglądam te bookshelf toury na innych kanałach, oglądam książki yy, innych ludzi i najlepsze jest to, że nie wiem, człowiek sobie myśli o Murakami, o e, tak odkryłem takiego pisarza, tak, okazuje się, że dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy nagrywają o książkach, ma tu jakaś serotonina, o e, tak, każdy to ma. Co tam? Na wschód od Edenu, o, e, tak, każdy to ma, także nam się wydaje, że mamy jakiś fajny księgozbiór, a tak naprawdę po prostu promocja tych książek, czy nie wiem na czym to polega, jest taka, że większość osób interesujących się tą tematyką ma podobne książki. No ale dobra, zaczynamy. Więc, dobra, jedziemy. Część druga. Zaczynamy. Stulecie detektywów. Następna książka to jest Witold Gombrowicz, Kronos. Dobra, później jest Serotonina, podobno bardzo też e, dobra książka. Na ostatnim vlogu mówiłem trzysta razy fajnie, więc może dzisiaj e, jakoś ograniczę to słowo. Kolejna książka to jest Maciej Siembieda, Gambit. Kolejna książka też dosyć znana, Przerwana lekcja muzyki. Tu jest coś, co będę zawsze każdemu polecał. Hrabia Monte Cristo, Cristo. Do góry nogami, sorry. Także to, to naprawdę też polecam. Trzeba przebrnąć przez pierwsze pięćdziesiąt stron i później już jakoś się akcja rozkręca, także każdy, kto gdzieś tam się poddał na początku, to zachęcam, żeby do tego wrócił. Kolejna książka Bravo dwa zero to jest mm, po prostu o akcji angielskich y, specjalsów, można tak powiedzieć, w Iraku. To Pamela Anderson, nie wiem, no gdzieś, gdzieś mi ta książka wpadła w ręce i muszę wam powiedzieć, że przeczytałem i to nie było jakieś tam, no przeczytałem, także Kuba Wojewódzki też muszę się do tego zabrać. Kolejna książka Loveline. Gościu profesjonalnie uczy innych facetów, jak uwodzić kobiety, yy, aż do momentu, kiedy sam trafia na yy, godną siebie rywalkę. Rzeka Złodziei.
Kolejna książka Pielgrzym, myślę, że też znajduje się na wielu półkach. Kolejna Steinbach na wschód od Edenu, też słyszałem, że spoko, nawet zacząłem czytać. Kolejna książka Nad Zbruczem. Kolejna książka, która wydawała mi się ciekawa, Uciekinier przecina swój ślad, opowieść o dzieciństwie mordercy, także też może być ciekawa. Kolejna książka, Pan raczy żartować, panie Feynman. Nie wiem, nie czytałem. fifty Cent, Szacunek ulicy. Kupiłem, bo była po kilka złotych, ale też się pozytywnie zaskoczyłem. Także polecam opowieść o młodym chłopaku, który próbuje dorastać, nie wiem. Kolejna książka, którą chcę przeczytać, to są Nędznicy, wydana podobnie jak Hrabia Monte Cristo przez wydawnictwo Bellona. Oglądałem film, także zazwyczaj film jest trochę słabszy, więc już jakby nie mogę się doczekać, ale kiedy to nastąpi, oczywiście nie wiem. Zakładka od Chrześnicy, pozdrawiam, dziękuję. No i dobra, słuchajcie, teraz zaczyna się trochę inna tematyka. Dostojewski, Zbrodnia i kara. No, warto przeczytać już jako dorosły człowiek. Aha, do góry nogami. Dostojewski, Wspomnienia z martwego domu, też fajna książka, no fajna. Miałem już tego nie mówić. Dostojewski, Biesy, zacząłem. Bracia Karamazow, też zaczęte, widzicie, u mnie układ, zakładką jest wszystko. Także Dostojewski na pewno, no jak zresztą u większości osób czytających, jest dosyć wysoko, jeżeli chodzi o ranking. Tu gdzieś też z polecenia Iwan Turgieniew, Rudin. Nie wiem, nie czytałem, chociaż chyba pierwszą stronę. Nie wiem, jak wy macie, u mnie zawsze książka otwieram pierwsze, pierwsze zdanie tak naprawdę jest dla mnie najważniejsze. To nie znaczy, że już dalej nie czytam, ale już wiem mniej więcej, czego mogę się spodziewać. Andrzej e, Płatanow, Dół, też słyszałem, że spoko. Kolejna książka w poszukiwaniu straconego czasu, także też klasyk, no warto chociaż pierwszą część przeczytać, ja zacząłem, zobaczymy. Hans Fallada, też ważny dla mnie autor, Pijak przeczytany, bardzo, no też ciekawa książka, trudna tematyka, Człowiek z aspiracjami. Jest to w ogóle niemiecki pisarz, który też przeżył trochę w czasie drugiej wojny światowej podczas bombardowań Berlina. Kolejnego książka Co dalej szary człowieku. Generalnie mogę tak powiedzieć, że to jest taka literatura może trochę egzystencjonalna, chociaż nie wiem.
No i Topor to jest takie krótkie opowiadania, no to jest bardziej tak, że o, coś tam czytałem kiedyś, Znachor. Nie wiem, czy kojarzy, kojarzycie ten film, na pewno tak. W Biedronce ostatnio kupiłem e, wraz z Grzesiukiem jeszcze Gentleman chyba w Moskwie i okazało się, że trzecia książka była gratis, także super. Nie mam z tym problemu, że w Biedronce są książki, tylko bardziej mi to wkurza, że one są rzucone tak do kosza, jak wiecie. Nagrywa się, nagrywa się. Kolejna książka to Błoto. Mistrzowska, niezwykle ważna opowieść z podzielonej rasowo Ameryki. To jest wielka proza. Okej. Kolejna książka, którą raczej kojarzą osoby, które coś tam czytają. Obcy. Jeżeli nie, to też polecam. To jest jedna z tych książek, które przeczytałem na e-booku, ale chciałem mieć w papierze. Fight Club zacząłem, ale gdzieś tam przerwałem. Nie wiem, jak wy macie z tymi książkami, które zaczynacie i nie kończycie. No, jeżeli książka mnie naprawdę zainteresuje, no to nie odrywam się przez dwa dni i ją po prostu kończę. A jeżeli odkładam, no coś tam, coś tam mi nie pasowało. Kurt Vonnegut, Rzeźnia numer pięć. Kolejna książka bardzo polecana, hypowana. Hmm, także dwadzieścia siedem śmierci, będę musiał kiedyś do tego zajrzeć. To czytałem już dawno, Życie przed sobą. Jest to też ciekawa książka. Lubię generalnie też takie książki, które są bardzo cienkie, a treściwe. Na szóstym piętrze bez windy mieszka mamo dziecko ulicy, wychowuje go pani Roza, stara Żydówka, cudem uratowana z Auschwitz, także jednak ta tematyka mimo wszystko się gdzieś przewija. Dobra, schodzimy na dół. I teraz tak, kojarzycie ten film na pewno, My dzieci z dworca Zoo, ale nie wiem, czy wiecie, wyszła po latach książka tej samej autorki, która jakby z perspektywy czasu opisuje te swoje doświadczenia. No też, też no równie, równie ciężka książka. Kolejna. Obwód głowy. Nowy Wspaniały Świat to też klasyka. No to też akurat Orwell przy tym. Słuchajcie, ja do tego podchodziłem, nie wiem, ja jestem za głupi na to. Podchodziłem do tego z pięć razy, po prostu nie mogę przebrnąć. Zawsze gdzieś kończę na tym opisie. Nie wiem, jak on jest w tym pokoju i tam zapisuję jakieś rzeczy. No ciężko, ciężko. Ja no nie, nie jestem. Martwa Dolina to jest taki, powiedzmy, reportaż o, o tym, że pewnego dnia znaleziono całą wioskę opustoszałą. Wszystko za życie.
Niewiarygodna historia polskiej Żydówki, która przeżyła zagładę. Okej, to nawet nie kojarzyłem, że to mam. Z Murakami to jest tak. Przeczytałem jedną książkę, później drugą, chciałem trzecią i teraz już mam kilka, których jeszcze nie czytałem, ale coś jest w tym, można powiedzieć, na swój sposób magicznego, nie wiem. Śmierć Komandora. Generalnie, generalnie, no ja nie lubię takich książek, że tam coś wychodzi, jakieś duchy się pojawiają, cokolwiek, ale Murakami naprawdę w tej śmierci Komandora, no to było ciekawe i intrygujące, interesowało mnie, co będzie dalej. Jego chyba najnowsza książka Podziemie, największy zamach w Tokio, także to jest w ogóle reportaż, więc jestem ciekawy, jak Murakami sobie poradzi z taką formą, no ale myślę, że sobie poradzi. Jeszcze mam taką, jeszcze tutaj, nie wiem, czy to kojarzycie, Mateusz Grzesiak, to jest już stara książka Alpha Male. Wracając jeszcze tutaj, Osamu Dazai, Zatracenie, no to jest ciężka książka, ale polecam. Jestem ciekawy tej, Koła Zębate. Nie czytałem jeszcze. Zmierzch, bardzo fajny początek, no ale kiedy, kiedy, kiedy? Uwolniona, też podobno bardzo fajna książka o kobiecie, która wywodziła się z bardzo ciężkich, trudnych warunków i edukacja pozwoliła jej osiągnąć sukces. Józef Mackiewicz kontra. No i tutaj powiązane nieprzypadkowo Sergiusz Piasecki, czyli jak ja to mówię, James Bond. Oceniam, oceniam, staram się oceniać książki, jak są napisane, a nie, nie ich autorów, także Piaseckiego polecam. Dobra, schodzimy. I teraz tak. Są książki, na które się trafia i człowiek jest po prostu zadowolony, że, że po prostu trafił. Już kiedy myślisz, że już nic nie, nie, nie cię nie zainteresuje, czy nie zaskoczy, czy, czy nie zdziwi, a tym bardziej polski autor, bo przecież my mamy tyle kompleksów i lubimy po prostu tylko zagranicznych, no to to jest coś, co trzeba polecać, trzeba promować. Wiesław Myśliwski, Ucho igielne, jedną kupiłem, później już się zaczęło. Traktat o łuskaniu, Widnokrąg, Kamień na kamieniu, Nagi Sad. To jest właśnie taka, o tyle przeczytałem dziś, taka literatura, że zaczynamy pierwsze zdanie i, i czytamy, wciągamy się w to i czytamy, chcemy kolejnych stron, kolejnych zdań i tak naprawdę do końca nie wiemy, o czym to jest. To się tak snuje, to jest po prostu o życiu, to jest, są jakieś tam mądrości życiowe. Wiesław Myśliwski to chyba każdy by chciał mieć, powiedzmy, takiego dziadka, wiadomo, że no nie znamy do końca tej osoby, ale jeżeli człowiek To jest właściwy człowiek na właściwym miejscu, tak? Starszy gościu, który coś tam przeżył i, i opisuje życie. Mm. Czekam na jego kolejną książkę. Mówił, że już niby nic nie napisze, ale ostatnio gdzieś w jakimś wywiadzie coś tam powiedział, że coś tam zaczął skrobać i żona go goni, bo każda książka, no to kosztuje go też dużo pracy i emocji, tak mi się przynajmniej wydaje. Kolejny autor, Józef, Jan Józef Szczepański, Dziennik, tom pierwszy przeczytany. Bardzo lubię dzienniki, więc jeżeli interesujecie się taką tematyką, to polecam. Dziennik numer, tom numer dwa. Nieczytany, jest jeszcze więcej tych tomów, no ale nie kupowałem, bo kiedy ja to przeczytam. Kolejna książka, Bruce Lee. To tak z dzieciństwa jeszcze e, tragiczna śmierć. Chyba do tej pory w niewyjaśnionych okolicznościach, więc mam nadzieję, że coś tu się dowiem. Ta książka była polecana przez e, Andrzeja Stasiuka. Płomień i lód, przygody mojego życia. E, także no, będę musiał <laughs> kiedyś przeczytać. Steve Jobs zacząłem czytać, no, ale nie dokończyłem, więc Woody Allen to też tak bardziej, że o, coś tam mam. Miles Davis. Nie wiem, czy wiecie, ostatnio tam kupiłem sobie adapter i płyty winylowe i, i mam jego płytę Kind of Blue, także też fajna, ale też był dobrym agentem, więc będę chciał e, to przeczytać. To ja byłem Vermeerem, czyli o fałszerzu. Jak widzicie, jest zakładka. To, to mnie interesuje, cena altruizmu. Mm. Podobno ten autor, no i teraz może coś powiem i przekręcę, ale tak mi się wydaje, że ten autor na koniec swojego życia, autor czy książka o tym człowieku yy, na końcu życia rozdał swoje wszystkie pieniądze i popełnił samobójstwo, także wziąłem jeszcze Rasputina, Demon i kobiety, nie wiem. Maksymilian Kolbe, to chyba nie trzeba przedstawiać nikomu. Wracamy do tej półki. E, musiałem wyjąć tą książkę, tę książkę. Zobaczcie w ogóle, jaka jest okładka srebrna. To chyba pierwsza taka okładka Przemytnicy życia o człowieku, który tam pomagał ludziom z getta. No i teraz tak, Stanisław Grzesiuk, pięć lat kacetu, czyli o historia o jego pobycie w obozach. Bosole w Ostrogach, czyli lata e, młodości. No i na marginesie życia, czyli po prostu o jego zmaganiach z gruźlicą w sanatorium.
I tak, mamy też jego biografię Król Życia. Mamy jakieś niepublikowane teksty. Tu książka Adama Ostrowskiego, czyli O S T R A, przeczytałem, ale spodziewałem się troszkę więcej, więcej ciekawostek, no ale przeczytane. Mury Hebronu, Andrzej Stasiuk. Właściwie to ta książka powinna wylądować tutaj, gdyż tu jest taki stosik. Starałem się to trochę tematycznie pokładać. Tu jest taki stosik, powiedzmy, więzienny. Tam jest jakaś Skandynawia. Mm, także... No ale to później. I tu się automatycznie zrobiło miejsce. Dobra. Kolejna książka, Blady Król. Tak naprawdę mm, z polecenia takiego rapera jak Bisz, który nazwał swoją płytę tym samym tytułem. Oczywiście nie czytałem. Tutaj mm, chyba ludzie, którzy się interesują Bukowskim, ogólnie mm, bitnikami i tak dalej, e, znają tego gościa. No i Andrzej Stasiuk. Życie to jednak strata jest. To jest fajny dziennik. Zawsze będę go polecał. Michał Sebastian. Także Sebastian. Kolejny dziennik, który wy mi poleciliście, poleciliście kiedyś. An, e, Szkice piórkiem, Andrzej Bobkowski. Prawie skończony, ale odłożony. To nie wiem, o czym jest Dom z dwiema wieżami. Po prostu sugerowałem się ocenami. Podobno spoko. Tu jest taka ciekawostka i rarytas, można powiedzieć. Maurycy Beniowski, Pamiętniki. Andrzej Czyżewski, biografia Marka Hłaski przeczytana. Piękny dwudziestoletni. Dla wszystkich fanów Hłaski polecam. Później dwie biografie Gombrowicza. Jakaś książka o Hemingwayu, ale podobno niezbyt dobra. Nie czytałem, więc się nie wypowiem. Tu już takie coś bardziej ambitnego, sto lat samotności. Życie jest opowieścią. To jest też taka <laughs> ciekawa książka o, można powiedzieć, o złodzieju, oszuście, który nabierał mm, ludzi. No, wychował się też w ciężkich warunkach i później po prostu obracał milionami, tak naprawdę oszukując e, napotkane na swojej drodze, można powiedzieć w sumie tylko i wyłącznie kobiety. Henry Ford, Moje życie i dzieło. Paragraf dwadzieścia dwa zacząłem, no ale jakoś, nie wiem, nie urzekło mnie to, może powinienem do tego wrócić i przebrnąć. To nawet nie będę tego próbował przeczytać. Generalnie książka o gościu, który miał sklep chyba z winylami albo z książkami. Morfinę kupiłem po Królu, który mi się bardziej, bardzo podobał i którego skończyłem, a tutaj Morfina utknąłem. No, ten język jest ciekawy, ale No nie wiem, może to jest jakieś za ambitne, za trudne dla mnie. Na razie odłożyłem. To jest podobno bardzo fajna książka, Syn. Także też będę chciał kiedyś do tego wrócić. No i to, to kupiłem chyba za sześć złotych. Anonimowe wyznania. Słuchajcie, to jest jakiś zbiór wyznań z internetu. Ludzie po prostu piszą swoje historie. Dobra, to jest z polecenia jakiegoś vlogera, Przypadki inżyniera ludzkich dusz. Czeski pisarz. No oczywiście, do przeczytania. Kasanowa to przeczytałem. Przeczytałem czy zacząłem? Nie wiem, nie będę mówił. Moje zakładki od zwierząt do bogów. Każdy się tym jara, no ja też się jaram. No ale widzicie, że gdzieś tutaj się zatrzymałem. Kolejna książka, Powrócę jako piorun. Też zaczęte. Czarnobylska modlitwa. Gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim. Życie z karą śmierci. No i kurczę, mam tych ciekawych książek. No. To podobno też jest fajne. No i Gen. Książka, którą nieświadomie zamówiłem dwa razy i wysłałem jedną do Doris. Myślę, że Doris się należała, bo zawsze komentuję, także nie wiem, czy ty, Doris, tam coś zaczęłaś, ale u mnie jeszcze w folii. Także to jest, ja powinienem to nazwać bardziej regał wstydu niż jakiś bookshelf tour. No ale z czasem pomału. Dobra. Nawet mi to sprawnie poszło, muszę powiedzieć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj tematyka trochę lżejsza. Napiszcie, jaką książkę czytaliście albo którą chcielibyście przeczytać. W kolejnym vlogu zajmiemy się tym regałem. Jest to trochę literatury skandynawskiej. Tu są jakieś książki, powiedzmy, o tematyce więziennej. Tu widzicie jakieś grubasy, także wrócimy sobie do tego. Na ten moment to wszystko. Ja dziękuję za uwagę. To był kanał Po trzydziestce. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pozdrawiam.